Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assetto Corsa. Tak jak mówiłem, w ostatnim czułem niedosyt, więc robimy jeszcze raz spa. Tym razem udało mi się dotrzeć na trzecią pozycję w kwalifikacjach. Nie będę się już wygłupiał na starcie, od razu mówię. Teraz pewnie na przybitce widzieliście to, co odwaliłem w ostatnim wyścigu. <laughs> Przez co musiałem najechać na pit stop, bo się nie dało hamować pojazdu praktycznie. Teraz jedziemy jak najlepiej potrafimy. Przede mną są grubi zawodnicy, bo na kwalifikacjach jechali naprawdę dobre czasy. Dobra, trzymać się tego areo i będziemy sobie śmigać elegancko. Trzymamy się tak, że właśnie się puściłem tunelu, więc dobra, zobaczymy, jak to teraz wyjdzie nam w praktyce.
Yellow flag in sector
Czuję ten tor. Teraz jadąc naprawdę go czuję i mam nadzieję, że będę go czuł przez cały wyścig. Oj, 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 co tu się dzieje?
Car on the left. Clear on the left.
Tak, kolega z przodu. Okej, mamy pierwszą pozycję. Już drugą. Oj, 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 oj. Dobra. Udało się bez poślizgu. Niestety no, troszkę wyszedłem. I teraz pytanie. Dojedziemy my na tej pozycji? No, został zbanowany na serwerze, ciekawe. Chyba dodam ten serwer do ulubionych w takim razie, jak oni banują ich.
Dobra, mam znowu SA 63, nie wiem do czego. Skoro po ostatnim wyścigu miałem 64. W kwalifikacjach nic nie odwaliłem, więc na pewno nie przez to. Dobra, ten pierwszy mi ucieka, ale to było logiczne, bo on miał naprawdę dobry czas. Porównując do mojego. A ten drugi już nas dogania? Nie, to nie był ten. A może? Nie wiem. Ale tutaj kolega się za szereg wybił, widzę. Kurwa. Pomyliłem odwagę z odważnikiem chyba. Że ja tak późno hamować zacząłem. Ale na szczęście jakoś się uratowałem. Dobra, trzymamy, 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 trzymamy. Nie, nie, puszczaj, puszczaj. Cholera. Dobra, niech mnie tylko obróci w ten sposób. Dobra, git. Ale się udało. 360 było zrobione.
Car on the left.
Ej, ej, kolego, co ty robisz?
Clear on the left.
Dlaczego ty tak robisz? Jeszcze z double... O Jezu. Double klika zrobiłem. I zamiast na piątkę to na szóstkę wrzuciłem. To prawda lepiej na szóstkę niż na dwójkę, ale co nie zmienia faktu, że i tak straciliśmy przez trochę sekund. Okej. Jesteśmy czwarci. McLaren się wybił nie wiadomo skąd, pojechał bardzo dobrze teraz. Skoro on był gdzieś tam za nami, a jest na drugiej pozycji. Ale będziemy walczyć o tą swoją pozycję. O ty, Jezus Maria. Milimetry. Były dosłownie milimetry. Okej. O dziwo nie tracimy do niego tak dużo, bo to jest 1,5 sekundy, to nie ma takiej tragedii.
Wystarczy, żebym przejechał troszkę szybciej od niego, albo żeby on zrobił jakiś mały błąd i już będziemy w domu. Co prawda potem będzie jeszcze walka o utrzymanie tej pozycji, no ale to już jest nieuniknione, no, na jakiejkolwiek byśmy nie byli, no chyba że ostatni. Potem może być tylko walka o utrzymanie pozycji bez dublingu. Dublingu? Dublowania, Boże, co ja gadam? Chodzi mi o dublowanie. Okej. Czwarta pozycja. Oni się tutaj wcześniej walnęli, no ja mam nadzieję taką, że kolega też zaraz się gdzieś tutaj walnie jeszcze raz. O jeden to tam widzę, że cały czas po poboczu lata. Tak jak ja. <laughs> Dobra. Trzy McLareny. No McLareny są dobre na tym torze, no to fakt akurat. Tego nie da się temu zaprzeczyć. Okej, dalej się trzymamy tej drogi. Zauważyłem, że ta Ferrari jest bardzo, bardzo przyczepna. Naprawdę. To jest, porównując to do McLarena, to jest w ogóle niebo ziemia.
Yellow flag in sector 1.
Kurwa, co? Zawsze tak jest. Powiem, że coś jest przyczepne i wylatuje na zakręcie.
We are halfway through, keep pushing.
No nie no, zaczęli mi już uciekać, no trudno, no. Czwarta pozycja też jest dobrą pozycją, o ile nie będę musiał walczyć z nimi o utrzymanie tej pozycji. Chociaż w sumie na walkę jestem gotowy. Na pewno im nie odpuszczę.
Nie poddamy się. Co prawda ja teraz troszeczkę zwolniłem, ale myślę, że czasowo to wyjdzie mi bardzo podobnie ze względu na to, że próbuję przejechać tor jak najlepszymi zakrętami, żeby nie tracić tam czasu, bo jak jadę na pełnej, to ja zauważyłem, że moim błędem jest to, że jak jadę na pełnej, to ja się nie skupiam już na tej linii toru i na punktach hamowania, tylko jak najpóźniej hamować i jak najszybciej pokonać zakręt, ale moim mniemaniem. Czyli niekoniecznie tym prawidłowym mniemaniem. Okej. 5 sekund z tyłu. 5 sekund z tyłu i 6 sekund z przodu. Jestem po środku.
There's a slow car ahead.
Okej. Musiałem dohamować, bo bym nie wykręcił. Już nie było szans na to. Słyszałem tutaj od takiego gościa, co tam nagrywa na YouTubie też. Nie będę wymawiał ksywy. Niku. On jest dość znany w świecie sim racingu, w Assetto Corsie, więc pewnie domyślacie się, o kogo chodzi. On tłumaczył, żeby ten zakręt pokonywać na dwójce, nie na trójce, ze względu na to, że Jest lepsze odejście, ale jest trochę bardziej niebezpiecznie wtedy. I wam powiem szczerze, no odkąd pokonuję go na dwójce, no to chyba mi się wydaje, że naprawdę lepsze te czasy robię.
Well done, mate. This has been your personal best.
Tak, to moje pierwsze <laughs> okrążenie z czasem.
Oh, wow, man.
Dobra. Jak my ten mamy? 8 sekund z tyłu, czyli uciekam im. Ale i przód mi ucieka chyba. Z tego, co mi się wydaje. Dokładnie. I 8 sekund z przodu. Czyli to będzie taki wyścig widmo, bez przeciwników niestety.
There's a slow car up ahead.
Widzę, że mamy tutaj przeciwnika na 14 pozycji. Chyba z pit stopu wyjechał dopiero. Ciekawe, czy się dostosuje do niebieskiej flagi. Mam nadzieję, że tak. Czyli jednak kogoś jeszcze wyprzedzimy w tym wyścigu. No, ciągle mnie tutaj jakoś tak wywala. Kiedyś tam w całej picie się przejeżdżało i było w porządku. O nie, przed nami Porsche. <laughs> Ciekawe, czemu z pit stopu wyjeżdżało, nie? Okej. Zobaczymy, jakim szykana pójdzie. Ale ważniejsze jest to, żeby zobaczyć, jak mi pójdzie ta szykana. Nie ma tragedii, trochę nawet czasu chyba, że zyskałem. No, ociupinkę.
Gaining on the car ahead is sector 2. Well done, mate. The fastest lap so far.
Coś tam ociupinkę zyskałem. Ale widzę już ich przed sobą.
Yellow flag in sector 3.
Okej. Minuta 28, czyli będzie jeszcze pewnie to okrążenie jeszcze jedno. Chociaż może nie. Może nie, bo w sumie jesteśmy na czele. Zresztą, o kurwa, co ja zrobiłem? Dobra, chuj, jadę tędy. Trudno.
Warning for exceeding speed limits.
Mamy ostrzeżenie. Trudno, no. Coś ja miałem jakiegoś laga mózgu. Okej. Ale nawet przez te ścięcie jakoś dużo czasu nie zyskałem. A nie, zyskałem 80 sekund. <laughs> Setnych, no. To nie, nieźle, dobra. Myślałem, że troszeczkę mniej zyskam, bo nawet tam odpuściłem trochę gazu. Nie, bo jakbym się tam zatrzymał, żeby wykręcić, w sensie praktycznie do zera, no to już bym nie miał szans z nimi rywalizować, a tak to przynajmniej mam tę szansę jeszcze tą 14 wyprzedzić sobie. Tak dla sportu, nie? Typowo.
The leader has finished the race.
A już lider ukończył wyścig, więc dobra, to już nie wyprzedzę ich. Oj, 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 na koniec prawie żem przeleciał. Okej, to dziękuję w takim razie za kolejny odcineczek ze mną, że byliście do końca.
Alright, good job, you did the best you could. Now bring the car back.
Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dajcie znać, co mogę poprawić dalej w mojej jeździe. No i widzimy się niebawem już na innym torze.